A dzisiaj sobie będziemy grali turniej w rozdziale siódmym. Sorry, jak tak słychać pada, po prostu tak głośno klikam. Ale lagi. No to mam lekki problem. Ej, ej, przywitaj się. Ej, filmik nagrywam.
Halo, halo, siema. Siema, siema, mordeczki.
Ej, dedłem, ale mam y, no trzydzieści punktów, jakby tak to zaokrąglić.
Ja mam dwadzieścia. Nie, dwadzieścia dwa.
Praktycznie trzydzieści.
O kuźwa, nie ma merki, a tu jest pół lobby. Czy to jest jakiś p... Nie ogarnia gry. No patrz, co on robi.
Ja tak maców nie mam. I tego się nie da. Co mnie ciekawi, na moim miejscówce, co nie, na moim spocie, to jest mityk chest, ale tam się nie da dostać.
No, no, no. Aha. O, widzę. O kuźwa. Powiedz, że on tu jest. Nie ma go. O kuźwa, nie wiem, gdzie on jest.
Ej, tak mi skraszowało.
Oj, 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 cheater.
Aha, no plecy dostaję.
Nie wiem, idę kogoś zabić, tylko jeszcze pozbieram macy.
Ej, jakiś dzieciak wygrywa filmy i patrzy to. Siema, ty dzieciak Leon zrobił kolejny gówniany film. Okej, i wypowiadasz się o tym ty. Gość, którego filmy wyglądają, jakbyś robił je w pięć minut, siedząc na toalecie.
Więcej tysięcy obserwacji.
Okej, czemu on kurna ma siedem tysięcy obserwacji, a ja trzydzieści? Bo twoje filmy wyglądają, jakbyś robił je w pięć minut, może. Czy serio trzeba być pierdolonym dzieciakiem, żeby się wybić? Nie. I nie udaje idiota.
Dobra. Trzecia kla może dobrze pójdzie.
Może.
Może. Może.
Chodź tu! Aha. To jest zlutowane zapewne. Mogę was powiadomić, to wrzucam filmiki o, e, w sobotę o piętnastej. No i to w sumie tyle. I gram na playaku, więc nie mam jak robić ucięć żadnych i ten.
Już mam innego spota.
Jakiego?
Nie wiem, wybiorę.
Ja mam praktycznie full kamienia i full tego drewna.
Tutaj. Zazdro. <clears throat> Nie, proszę, tu nikt nie poleciał. Ja was bardzo proszę.
Metalu tylko nie mam.
No i leci, leci. Czemu? Czemu by nie polecić? Czemu was można przecież dla Pixona, ale nie można, nie można. To to topek? Mój lucik? No dawaj.
Komu by się przydało D M-ki?
sto dziesięć H P!
Ty czy on?
Toiletem poszedł.
Ej, kto dziesięć H P? Ty czy on?
O trzydzieści! Ile to pompa? Leży!
Ej, ale kto dziesięć H P? Ty czy on?
Nie, on, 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 zabiję go, zabiję go.
Ej, co to są za automaty?
A nie wiem.
By się przydała dała ta pompa. Iron.
No mi właśnie też, bo ja mam dosyć ke- kiepski lód, nie?
Znaczy mam, ale nie, nie bie, y, tą zieloną.
Ja mam tą Twin Hammer Shotgun.
Ale kółko zrobiłem takie wielkie.
No nie, tam są typy.
Ja ci mogę mój kanał powiedzieć.
Co?
W sobotę o piętnastej, co, e, nie codziennie. E, w sobotę o piętnastej będę filmiki wrzucał.
Ale na TikToku czy na YouTubie?
Na YouTubie.
A, dobra. O, jakiś lucik darmowy. A żeby tu tylko nikogo nie było.
Jestem na, jestem na Sandy.
Na czym?
Sandy.
A. No stale nie ma mamy do tego pierdzielonego, do tej pierdzielonej pompy.
No takie lagi.
A to nowa bomba.
Mi się nie opyla kampić w sumie.
Ale co? Co zrobiła? I'm dead.
Dadłeś?
Chyba tak. Mam typa.
A ile masz?
Uciekaj. Uciekaj. Jeśli uciekniesz, tam ci stówę.
Się zastanawiam, czy on...
Muszę odłączyć papa z ładowarki.
I'm dead! Proszę, nie bij mnie. Oszczędź mnie. Bardzo cię proszę.
Aha.
Oszczędź mnie.
Ja dedłem.
Chociaż mnie. Bardzo cię proszę. Chociaż mnie. Ameno.
<clears throat> Ja mam chyba trzydzieści sześć. Jestem na... Oho. To się chyba nie opyla grać. Ej.
Halo, no, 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 co?
Bo mam trzydzieści sześć punktów i jestem na, na chyba coś tam trzydziestym tysięcznym tym.
Czekaj, cicho, cicho. Mam go. Nie uciekaj mu. Ale na jakim topie jesteś?
Na coś tam chyba trzydzieści tysięcy, więc...
O kurde. Ale chociaż czterdzieści punktów.
No, żeby ten plecak zgarnąć. Ja potrzebuję czterech. Ej, ja teraz zmieniam i ja teraz na balon lecę.
Nie, jeszcze dwanaście. Na balon, ej no, na balon, ej na balonie tu możesz snajperkę dostać.
To sobie chyba nie lecę na balon.
Jezu, jak mi placement jedzie. Tak ostro. I'm dead. Jest, nie leci tu. Dobra. Ja teraz ucieknę sobie.
Poleciałem na balon i typ mi zwiał. Lecę do niego.
Jum. La, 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 la.
Dadłem. Jeden H P. Nie!
trzydzieści trzy punkty.
Jakie gówno!
Ja tu rotuję czetwaczkiem sobie. I pyk szesnaście.
Nie wierzę.
O, niebieska pompa, let's go.
Oto do, do kolejnej soboty. Elo.